Krzyż Wielkopolski. Tu warto być. Zostańcie w domach i zobaczcie, co się ostatnio w naszej gminie wydarzyło. Trzem stowarzyszeniom działającym w naszej gminie udało się otrzymać dotację w konkursie rozpisanym przez Czarnkowsko-Trzcianecką Lokalną Grupę Działania.
Oczywiście my z niecierpliwością czekamy na kolejne etapy, żeby można było te projekty zrealizować, bo to jest naprawdę duży krok do przodu dla naszych wsi, miejsce, gdzie my się wszyscy możemy spotykać i, na, i też myślę, że to jednak przyczyni się do tej integracji.
A co dzięki projektom zostanie wykonane?
W sumie chyba wszystkie te nasze projekty są w podobnej tematyce, tak samo w Kuźnicy Żelichowskiej ma powstać taki wiejski park rozrywki, takie miejsce, gdzie będzie można się spotkać, plac zabaw, siłownia zewnętrzna i wiata rekreacyjna, więc myślę, że to jest duży krok do przodu dla wsi, bo no, w tym momencie nie ma gdzie się spotkać.
Będziemy tworzyli królewski zakątek. Czyli za te pieniążki, które pozyskaliśmy, pozyskamy, yy, chcemy ogrodzić teren zielony, który w dzierżawie, yy, postawić wiatę rekreacyjną, zrobić plac zabaw dla dzieci, yy, park taki rekreacyjny dla starszych i młodzieży starszej.
W Hucie Szklanej natomiast przeznaczymy na tą inwestycję sto trzydzieści dziewięć tysięcy, kwota niemała. I dlatego na istniejącym już małym placu zabaw postawimy wiatę biesiadną, niedużą, trzydzieści pięć metrów kwadratowych, ale utwardzimy jeszcze plac o wielkości stu metrów kwadratowych. Do tego krąg ogniskowy, będą ławeczki przy ognisku, będą stoły i ławki pod tą wiatą, będzie sześć urządzeń w siłowni zewnętrznej, do tego ławki rozstawione z oparciami dla, dla korzystających z tej przestrzeni. Cóż jeszcze? Teren doświetlimy bardzo ekologicznymi, z których jestem niezwykle dumna, lampami solarnymi z turbinami wiatrowymi. I będzie to jeszcze wszystko monitorowane super, super monitorem z aktywnym śledzeniem obiektu.
Jesteśmy przekonani, że każdy lubi takie budujące informacje. W Łukaczu Małym trwają prace związane z przebudową ulicy Mickiewicza.
Zostanie istniejąca nawierzchnia zdjęta, czyli istniejące płyty drogowe oraz trylinka. Zostanie wykonana kanalizacja deszczowa i zostanie wykonana nowa nawierzchnia z kostki betonowej.
No ja wychowałem się w Krzyżu i ta droga, jak pamiętam, od dziecka ona nie była remontowana, jest w tym samym stanie, z tym, że no wiadomo, ona się coraz bardziej wyeksploatowała. Także myślę, że to jest dobry kierunek.
Cieszymy się z remontu ulicy Mickiewicza, dlatego każdy to obwieszcza. Na naszych mieszkańców można liczyć, co udowodnili, angażując się w akcję szycia maseczek.
Akcja zaczęła się od wystosowania mojego prywatnego postu na Facebooku po dokładnie dwudziestego trzeciego marca, po którym Ogromna ilość y, wspaniałych ludzi odezwała się do nas z chęcią zakupu bądź pomocy finansowej, bądź y, zrobienia czegokolwiek y, również razem z nami. Y, w ciągu paru dni udało nam się, y, udało nam się znaleźć kochane panie, które szyją do tej pory. Jest już ich dużo ponad dwadzieścia. Dostaliśmy bardzo dużą pomoc od przede wszystkim w pierwszej kolejności od osób prywatnych, sklepów. Ostatnio również dostaliśmy pomoc od miasta i gminy Krzyż Wielkopolski. Do tej pory udało nam się uszyć około sześciu tysięcy maseczek, które według potrzeb rozdzielaliśmy według apeli szpitali, do domów pomocy społecznej. Również mieliśmy akcję podzielenia maseczek dla seniorów.
Ile maseczek udawało się dziennie uszyć?
Nie było tak, że i sto uszyłam, i pięćdziesiąt, ale było i tak, że wstawałam nawet o trzeciej rano, bo czułam, że trzeba zrobić. Ale nie zawsze jest samopoczucie takie samo, równe, bo człowiek już jest, nie jest pierwszego zdrowia. To wiadomo, że jeden dzień jest lepszy, jeden dzień jest gorszy, ale summa summarum zawsze te pięćdziesiąt średnio było.
Skąd w ludziach pojawiła się ta chęć do pomocy?
Praktycznie to był spontan. Lubię pomagać, jeżeli jest możliwość, okazja. Mamy dużo, dużo chęci, miłości. Trzeba tylko to pokazać. I pokazujemy starszym ludziom, młodszym, jak trzeba.
Bo czuję taką potrzebę i czuję to zadowolenie, że komukolwiek w jakiś sposób mogę pomóc.
Dziękujemy wszystkim, którzy przyłączyli się do tej akcji. Trzeba oddać, że projekt szycia maseczek w otaczającej nas sytuacji był skrojony na miarę. Maj był szczególnym miesiącem także dla naszego krzyskiego samorządu, gdyż na ten miesiąc przypadła trzydziesta rocznica pierwszych wyborów samorządowych.
Uważam, że utworzenie samorządów było najlepszą sprawą, jaka mogła nas spotkać od, la, od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Po prostu tworzyły się samorządy, tak? Zostało tak jakby oddane społeczeństwu decydowanie o tym, jak ma wyglądać ich najbliższa okolica, jak ma wyglądać ich mała ojczyzna, czyli gmina, miasto, wieś.
Jak wyglądał początek naszego samorządu?
Wyzwolona została inicjatywa społeczna. Radni powołani w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zdawali sobie sprawę z ogromu władzy, ale równocześnie z ogromu obowiązków. Sukces polegał przede wszystkim na tym, że staliśmy się gospodarzami swojego terenu, Decy- podejmowaliśmy decyzje o wydatkach, ale równocześnie spadła na nas ogromna odpowiedzialność. Olbrzymi sukces samorządności polegał na tym, że była to w Polsce pierwsza reforma, która udała się. Myślę, że samorządność sprawdziła się i sprawdza się po dzień dzisiejszy. Każdą złotówkę obracamy kilka razy, a lokalne władze czują na sobie presję społeczeństwa i presję kontroli społecznej. I to jest dobre.
Jak zmienił się samorząd przez te trzydzieści lat?
W funkcjonowaniu są y, olbrzymie, wielkie. Myślę, że przełomową datą w zmianie funkcjonowania rad poszczególnych jednostek samorządu terytorialnego to data wstąpienia do Unii Europejskiej. To wtedy tak naprawdę samorząd zaczął sięgać po dużo większe środki, stworzyło to dużo większe możliwości pozyskiwania środków, inwestowania, zmieniania swoich małych ojczyzn, bo tak się przyjęło nazywać najbliższe otoczenie. I to był okres moim zdaniem przełomowy. I niech on trwa jak najdłużej.
Wszystkim, którzy działali w samorządzie przez te wszystkie lata, dziękujemy, choć tak naprawdę my, mieszkańcy, mieliśmy na niego wpływ, używając swojego głosu. Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej został przedstawiony raport o stanie gminy, a także zostało udzielone absolutorium burmistrzowi Rafałowi Sroka za rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Udzielenie absolutorium burmistrzowi jest tak jakby za jednym razem udzieleniem absolutorium całej Radzie, tak? Bo jednak tak jak pan burmistrz wspomniał, pan burmistrz przedstawia propozycję do budżetu, a tak naprawdę to radni decydują o tym, jak dany budżet ma być wykonany, więc zamknięcie, wykonanie budżetu za rok dwa tysiące dziewiętnasty uważam, że jest sukcesem jak i pracowników urzędu, pana burmistrza, tak i wszystkich radnych.
Dla samego zainteresowanego to był ważny moment.
Zadowolenie z tego, że i satysfakcja z tego, że to, co zaproponowaliśmy, zostało zrealizowane, że miało to akceptację radnych miejskich. Na dodatek jeszcze trzeba podkreślić pracę urzędu, że urzędnicy przygotowali tak materiał, że R I O nie miało najmniejszych wątpliwości, zostało wszystko pozytywnie zaopiniowane. A na dodatek godne podkreślenia również jest to, iż mimo możliwości odłożenia w czasie na sześćdziesiąt dni w związku z pandemią, wszystkie wymagane ustawowo zobowiązania gminy zostały zrealizowane w terminie ustawowym, a nie przedłużonym.
A jak układa się współpraca na linii burmistrz-rada?
Współpraca, wydaje mi się, Rady z panem burmistrzem jest na dobrym poziomie. Myślę, że dogadujemy się, wiele spraw wspólnie rozpatrujemy, zawsze staramy się dogadać i rozwiązywać problemy.
Gratulując absolutorium, cieszymy się z dobrej współpracy między burmistrzem a radnymi. A burmistrz na tej sesji zdał egzamin.
W tym roku na czerwiec przypadły matury i egzaminy ósmoklasistów. Nie tylko termin, ale także przygotowania do nich wyglądały inaczej niż zawsze.
I stosowaliśmy się do trzech takich zasad, które według nas są najważniejsze. To znaczy pierwsza zasada, środki ochrony osobistej, to znaczy zakrywanie ust i nosa na terenie szkoły przez wszystkich wchodzących, maseczki, ewentualnie przyłbice uczniowie i członkowie zespołów nadzorujących mogą zdjąć dopiero przy, po tym, jak usiądą w sali egzaminacyjnej przy stolikach. Druga zasada to jest wszechobecna dezynfekcja. Zaczynamy od dezynfekcji rąk i tą dezynfekcję stosujemy w zasadzie na wszystkich przedmiotach. I trzecia zasada jest to zasada bezpiecznego dystansu. I tutaj również od momentu wpuszczania uczniów do szkoły, potem do sal egzaminacyjnych i stoliki również są tak rozstawione, żeby ta zasada bezpiecznego dystansu została zachowana.
Jak uczniowie przygotowywali się do egzaminów?
Starałam się nie skupiać tak dużej uwagi na tym właśnie, żeby jakoś bardzo się uczyć do tego egzaminu, bo to jednak moim zdaniem jest wiedza z, z całych ośmiu lat mojej nauki w szkole, więc tylko takie szybkie powtórki z lektur na przykład i to tyle.
A czy uczniom towarzyszył stres?
No tak trochę jest. Ja się trochę stresuję, ale za bardzo nie odczuwam tego, że dzisiaj piszemy.
A jaki wpływ na uczniów miało przesunięcie terminu egzaminów?
Moim zdaniem taki dodatkowy czas na lepsze przygotowanie się w domu.
Wydaje mi się, że poskutkowało to negatywnie, ponieważ jednak byliśmy w takim transie naukowym i to przesunięcie jednak wybiło nas z tego rytmu nauki i pozapominało się kilka tych ważnych rzeczy.
Mamy nadzieję, że uczniowie będą zadowoleni z wyników egzaminu i matur. Choć przez maseczki nie możemy stwierdzić, czy zdali z uśmiechem na twarzy. Nasza gmina pozyskała z Ministerstwa Cyfryzacji dofinansowanie na zakup sprzętu komputerowego w ramach programu Zdalna Szkoła.
No to jest wspaniała informacja. Czekaliśmy na sprzęt i ten program dla nas był jakby no takim szczęściem, które dla szkoły się wydarzyło, dlatego że w planach już od wielu lat mamy to, że sprzęt w pracowniach komputerowych powinien być wymieniony.
Jak nowy sprzęt będzie wykorzystany?
Jeżeli od pierwszego września nie wrócimy do szkoły, myślę, że to się nie zdarzy, mam nadzieję, że to się nie zdarzy, to dzięki sprzętowi, który otrzymaliśmy, będziemy lepiej przygotowani do tego, żeby prowadzić lekcje zdalne. A jeżeli wrócimy od pierwszego września, to ten sprzęt również będzie nam potrzebny, dlatego że uczniowie dostaną sprzęt dobrej jakości, nowy, Całkowicie niepodobny do tego, który w tej chwili w pracowniach informatycznych w naszej szkole się znajduje.
Wszyscy cieszymy się z nowego sprzętu, radość widać na każdym fejsie. Ważny także dla naszej gminy jest projekt o nazwie Prace na liniach kolejowych osiemnaście dwieście trzy na odcinku Bydgoszcz, Piła, Krzyż Wielkopolski, Gorzów Wielkopolski, Kostrzyn wraz z elektryfikacją odcinka Piła-Kostrzyn.
Myślę, że tu trzeba kompleksowo mówić o inwestycji, bo ta inwestycja jest taka dwudzielna. Jedna się dzieje i mówimy o generalnym remoncie linii łączącej Poznań ze Szczecinem i to się dzieje. Druga część to linia dwieście trzy, linia łącząca Piłę z Gorzowem przez Krzyż, w której centralnym miejscu jest stacja Krzyż, która chcielibyśmy również, aby była wyremontowana. Tylko problem jest taki, czy ona będzie remontowana, czy nie. Jak będzie remontowana, to z pewnych źródeł, czyli z P L K, z Polskich Linii Kolejowych, mamy wiadomość, że jak będzie remontowana, to nie ulega wątpliwości, że będzie elektryfikowana.
Nasza gmina dysponuje materiałami konsultacyjnymi z polskich linii kolejowych.
Pokazuje wyraźnie uzgodnienia dotyczące zmiany przejazdów na linii właśnie dwieście trzy. Jesteśmy dobrej myśli, czekamy na nowe rozdanie unijne, począwszy od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Liczymy na to, że z tego rozdania ta linia będzie remontowana, a zatem ta linia, ten budynek dworca, cały układ peronów, przejście podziemne i wszystko to, na co czekamy. Tak, dokładnie to są te plany, które są z nami konsultowane i społecznie są konsultowane, ale też widzimy rzecz jeszcze jedną. Widzimy osławiony ostatnią sesją y, telewizor za kwotę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych, który nigdy funkcji telewizora nie pełnił. Jest to sprzęt, który pozwala nam na wspólne rozmawianie o tym samym, co widzimy na jednym ekranie i taka jest jego funkcja.
Inwestycje kolejowe na pewno są przez nas oczekiwane, a i telewizor spełnia swoją rolę. Możemy mieć teraz tylko nadzieję, że prezentowane na nim inwestycje zawsze zakończą się happy endem.